Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Powiem Wam, czasami kiedy się w ten sposób witam z Wami, to odczuwam wielki wstyd, bo tyle brudu, ile w sobie mam i złych myśli czasami, i tego gniewu, i takiego, wiecie, tej ludzkiej natury, która niestety przegrywa z tym, o czym mówi Pan Jezus, to jest mi po prostu wstyd. No ale mam nadzieję, że właśnie na tym polega ta moc Pana Boga, że On potrafi to przykryć wszystko, nawet te moje najgorsze i najciemniejsze strony. Do rzeczy. Na pewno zdarza się w Waszym życiu tak, że macie swój plan dnia, plan tygodnia, może plan miesiąca i często jest tak, że nie potraficie zrealizować tego planu. W moim przypadku jest nawet tak, że bardzo często, kiedy sobie zaplanuję mój dzień, to nie jestem w stanie zrealizować, powiedzmy, z 3 punktów ani jednego, ponieważ po drodze w planie dnia wydarzają się takie rzeczy, których ja nie planowałem, a które trzeba wykonać i są bardziej priorytetowe niż to, co ja sobie wymyśliłem. Często się z tym nie zgadzam. Często przez to właśnie się denerwuję, wpadam w jakąś frustrację, w jakieś niepotrzebne, gniewne myśli, nerwy, złość, a potem to się przenosi na, wiecie, no, na emocje rodzinne i na takie rzeczy. Chcę powiedzieć taką chyba bardzo ważną rzecz, bo takie coś odkryłem w swoim życiu, że kiedy zgadzam się z wolą Pana Boga, a kiedy to jest, kiedy się zgadzam z wolą Pana Boga? Kiedy zgadzam się z wolą Pana Boga, to jest to wtedy, kiedy poza moim planem wykonuję wszystko to, co się w danym dniu wydarza. Na przykład chcę iść na przerwę w pracy, a mój przełożony mówi: Maciek, zrób jeszcze to, a potem pójdziesz na przerwę. I wiecie, jest takie zaburzenie naszego takiego rytmu. Chcemy coś zrobić, ale niestety dostajemy od kogoś jakieś polecenie, no i musimy je wykonać. Podobnie może być na przykład w sytuacji, kiedy bardzo śpieszysz się do domu i nagle na drodze pojawia się korek, no i nie jesteś w stanie przeskoczyć tego korka tym samochodem, tylko musisz cierpliwie czekać, a często zamiast cierpliwości jest bardzo dużo nerwów. I doszedłem do wniosku, że kiedy w moim życiu przychodzą takie niespodziewane sytuacje, takie zadania, takie okoliczności i trzeba je wykonać, i jeśli je przyjmuję i wykonuję bez żadnego narzekania, marudzenia, po prostu godzę się z tym, że w tym momencie muszę teraz to zrobić, to uznaję to, że jest to wolą Pana Boga. I kiedy uznaję to, że jest to wolą Pana Boga i przyjmuję to, i nawet jeżeli to jest jakimś dodatkowym trudem, to nie kapryszę, nie marudzę, ofiaruję ten trud, ofiaruję tą pracę, to dodatkowe zajęcie czy czynność na rzecz na przykład jakiejś intencji, prawda? Coś sobie wymyślam i na przykład ofiaruję to, że robię tą rzecz na przykład dla tego, dla takiej osoby, dla takiej duszy, dla takiego kapłana, czy jakkolwiek by sobie to nazwać.
Chciałem powiedzieć, że jest bardzo trudno przyjąć wolę Pana Boga, ale kiedy ją przyjmuję, to te nerwy znikają, znika frustracja, znika poczucie tego, że dlaczego ja robię więcej niż inni, znika to, dlaczego nie zrealizowałem swojego planu, znikają te wszystkie niepotrzebne pytania. Jest tylko słowo przyjmuję, tak, Panie Boże, chcę spełnić Twoją wolę, chcę spełnić Twoją wolę zgodnie z modlitwą Ojcze Nasz, bądź wola Twoja. Jest to naprawdę bardzo trudne do wykonania. Jest mi ciężko, kiedy tego nie potrafię zrobić, bo wtedy przychodzą złe emocje, mój egoizm, który właśnie objawia się tym, że za wszelką cenę próbuję zrealizować moją wolę, a nie wolę Pana Boga. I to ze sobą koliduje i w tym jest bardzo duża dysharmonia. Ale tak jak powtarzam, kiedy tylko zaakceptuję wolę Pana Boga i moje plany idą na dalsze miejsce, odchodzą w cień i mówię sobie tak, okej, najpierw robię to, a potem jak starczy czasu, będę wykonywał moje zadania, które sobie zaplanowałem. Wtedy wszystko jest fajne, wtedy dzień jest przyjemny, wtedy mimo tego, że muszę włożyć więcej trudu w wykonanie niektórych czynności albo wykonać dodatkowe czynności, nie przejmuję się tym, jestem spokojniejszy, jestem zadowolony i wtedy uczciwie, wydaje mi się, przeżywam dzień i te właśnie wszystkie wykonane zadania, które zrobiłem. Także tyle chyba chciałem powiedzieć o spełnieniu woli Pana Boga. I warto się też chyba czasem nad tym wszystkim zastanowić i po prostu przyjrzeć się temu, jak się układa nasz dzień, jak się układa nasz dzień w stosunku do naszych planów i tego, co się nagle nam wydarza. Także wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.